Dziś razem z Francuzem ukradniemy panterę. Nie byle jaką panterę, bowiem jest to pantera samego El Rubio. A dzisiaj musimy ukraść Cargo Boba z bazy wojskowej, dostać się niepostrzeżenie na wyspę i przebrać się za strażników, a na końcu musimy ukraść jedzenie, dzięki któremu zwabimy panterę w pułapkę. E, to nie jest tak, że kradniemy to tylko dla okupu, tak? E, ta pantera jest źle traktowana. Ta. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej tego typu filmów, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a my już przechodzimy do odcinka.
Dawaj, Lebron, zbiórka, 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 jest!
O kurde.
Kupon mi siadł, siadło mi, dwa tysiące dolarów, mamy to! Boże, ale emocjonujące były te playoffy.
No i pięknie, kolejny.
Ja pierdzielę, oby jutro wygrali, bo jak nie, jak nie, to stracę dwadzieścia tysięcy. Piękna jest ta chata, dobrze, że ją kupiliśmy. Fajne miejsce, nowi sąsiedzi. Co to kuźwa robi? Wylaj s-, miałeś kuźwa zabezpieczyć ten burakowy sok. Miałeś kupić sok i pewnie kuźwa wylałeś się, nie chcesz przyznać. Zobacz jak, zobacz, zobacz co kuźwa sobie sprawiłem na prezent. Od razu po kuźwa tym. Od razu po napadzie człowieku się żyje, no. To nie, to nie jest...
Czy ty kupiłeś elektryka?
Słuchaj, jak sp-, jak sprzedaję, <laughs> jak kupowałem na internecie, to mówili, że lepszej fury nie znajdę.
<laughs>
No a już było za późno, no klikałem co pie-,
Ja chyba ci puszczę w radiu ten, dźwięk silnika.
klik-, klikałem co pie-, co, co pierwsze mi wyskoczyło na reklamie, no, na, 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 na TikToku. Zaznaczyłeś.
Dobra, Łukasz, do rzeczy.
Co?
Dzisiaj mamy ważną rzecz do zrobienia. Dzisiaj kradniemy panterę.
Oj, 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 ale panterę, pa, chodzi ci o tą szklaną panterę za, za te miliony, czy o którą ci chodzi?
Nie, chodzi o żywą panterę.
Żyw-, jak ty chcesz ukraść żywą panterę, powiedz mi?
No, wiesz co, normalnie bym się zastanawiał, ale posłuchaj, jakbyśmy zakradli się na Cayo Perico,
No. No, byśmy się zakradli na Cayo Perico, no, ale jak?
przebrali się za strażników.
Jak weźmiemy tą panterę? Masz jakiś plan?
Do, do, do furgonetki trzeba ją zaciągnąć jedzeniem i ona wejdzie do furgonetki i tą furgonetkę zabierze Cargo Bob.
Okej.
Mam gościa ugadanego, mam pilota, tylko musimy ukraść stary Cargo Boba.
A. O kurde mać.
No i właśnie ku temu trzeba zmierzać, bo...
To czekaj, to ja się muszę wró-, ja się muszę jakoś wró-, wrócić do garażu po broń.
Yy... No ale to właśnie lecimy do... A, no bez kitu, <laughs> weź szybko broń, ale to szybko, szybko.
No, dobra, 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 tylko... Oby tego Johnny nie widział lepiej. Pakuję to kuźwa do, do bagażnika.
Oj, <laughs> uważaj, no to weź schowaj to broń.
<laughs> Czekaj, pakuję to z przodu.
<laughs>
O, siema Johnny, siema, siema. Wysiadaj, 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 szybko wysiadaj.
A, Wsiadaj, wsiadaj. Wsiadam. Dobra. Jedziemy teraz full na... S- yy...
Czyli rozumiem, że... Ma...
Czekaj, nie wiem, czy sklep z ubraniami to jest dobry pomysł. A gdybyśmy wjechali tak, w, wiesz, troszeczkę na przypale?
Jaki to jaki sposób? Ale...
No, że na przykład, wiesz, yy, byśmy wjechali nie wiedząc, że to jest baza wojskowa?
No ale mi się, mi się wydaje...
I grali głupa?
Mi się wydaje, stary, że oni mają, że oni mają jakąś człowieku obstawę przy tym wojsku.
No to wjedziemy, no ale ty jesteś elektrykiem, ty jesteś szybki, to wjedziemy tam daleko i spróbujemy się jakoś rozdzielić, nie?
Tylko że problem jest taki, że oni w wojsku mają stare czołgi. I nas może nie być w pół sekundy.
No ale będą cywili zabijać.
No teoretycznie, jeśli wkradamy się na bazę wojskową, rządową, to nie jesteśmy już cywilami, tylko przestępcami.
No dobra, ale nie trafią nas, tak? Zresztą po co by mieli jeździć czołgami w środku?
Powiem ci, że ty z odcinka na odcinek stajesz się coraz głupszy, ale... <laughs> Słuchaj, no moim zdaniem powinniśmy ee, upozorować wypadek.
No to jaki masz plan? A gdybyśmy się za weteranów przebrali?
Właśnie, a może my, my byśmy... Ej, a co jakbyśmy...
Byli wojskowi.
Jakbyśmy byli byłymi wojskowymi i bylibyśmy pilnie, ale to szybko pilnie umówieni na spotkanie z komenda-, kuźwa komisarzem, komendantem czy innym szeregowym.
To musielibyśmy być przebrani w coś eleganckiego, nie?
Musielibyśmy... Nie, właśnie mi się wydaje, że to nie, nawet nie chodzi o to, że przebranie coś eleganckiego, tylko potrzebujemy jakieś identyfikatory, żebyśmy mogli tam wejść bez, bez żadnych kłopotów.
Dobra, ale jak ogarnąć... No dobra, mogę zadzwonić do kolegi, sfałszuję coś. Tylko pytanie, jaki identyfikator, nie?
To kuź... Powiedziałeś mi o tym, na końcu odcinka powiedziałeś o tym, że, że planujesz coś grubszego związanego z Cayo Perico. Poszperałem trochę. Trochę poszperałem i żeby ukraść tego Cargo Boba, wydaje mi się, że najlepszym pomysłem byłoby wziąć opaskę, czasową opaskę y, odwiedzającego. Na przykład dla rodziny albo dla przyjaciół. Mają takie opaski na przykład na dwie godziny.
Uuu, no.
Na dwie godziny, że, że jesteśmy, że mamy jedno spotkanie i to jest jednorazowe wejście, nie?
Można takie coś. I ty masz takie coś?
Słuchaj, mieć nie mam, ale ogarnąć mogę, no. Ma, mam parę kontaktów, nie bez, nie bez powodu jednak jestem mózgiem w tej ekipie, no.
To zadzwoń do tego ziomka. A da, da radę ogarnąć to teraz? Podjedziemy pod niego. Bierzemy i lecimy na ten.
No, no dobra, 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 możemy, możemy szybko podjeżdżać, dobra.
Dobra, to podjeżdżaj pod niego. Gituwa.
Dzwoń, dzwonię, jesteśmy blisko winiarni, to dzwonię, żeby, żeby czekał tu. O, tu będzie dobre miejsce.
Tutaj mamy widok na bazę, on będzie wiedział, gdzie jest. jest. Spokojnie, tu s- nie martw się, że tu są auta, tu ludzie chodzą na grzyby.
Dobra, stary. Zaraz tu powinien być, tak?
Nap- napisał, że przyjeżdża za minutę. Więc powinien już być.
A.
Minutę temu. O, jedzie.
Okej. O, to chyba on.
Jak coś, mów do niego Shink. On się Shink nazywa.
Shink?
Nie lubię swojego prawdziwego imienia. Jordan. Woli Shink.
Ty, nie atakować.
Siemano Shink! What's up?
Siema, Shink.
What's up, my boy? Masz to, co chciałem?
Masz.
Weź z auta identyfikatory, potrzebujemy to, stary, już na teraz.
Towar, nie?
Mam nadzieję, że, że nie złapią nas.
Już.
Dobrze to zrobiłeś?
Nie, nie. Git jest.
Dobra, przekaż mu gotówkę.
Dobra.
Tyle, ile się umówiliśmy, to co miałem ci oddać za ostatni raz, oddam ci za dwa tygodnie, jak będę miał kasę. Dziękuję.
To ja to biorę do auta.
Dzie- Dzięki, Shink. Z, z nim się zawsze dobrze robię interesy. To jest dobry chłopak. Nigdy z nim nie miałem problemów. No dobra, może raz.
No i super, dobra. Jedźmy już na tą, na tą sekundę, bo się ściemnia, nie?
Uff.
Dobra, stary, to jest pora, nie?
Jedziemy.
Jedziemy teraz albo nigdy.
Shink napisał mi, że karty już aktyw aktywowane, więc raczej problemów być nie powinno. Jak coś, to powołujemy się na nazwisko James Hawke.
Nazwisko Hawk.
Tak jest, to jest to nazwisko generała, z którym mamy się niby spotkać, jakby nas pytali.
Okej, okej. Ty, może nas puściło od razu?
E, Chyba trzeba zadzwonić dzwonkiem.
Przejdźmy tutaj, przejdźmy, nie?
No ale ja nie ma...
Na, żeby miał przy stanowisku.
Musi nam, musi nam otworzyć, stary. Halo, możemy przejechać? Halo, halo? O, dziękuję.
Tak, słucham.
Możemy. Dzień dobry, my jesteśmy do y, y, tego. Jak on miał, stary? Jak on miał?
Jamesa Hawka.
James Hawke, James Hawke, do generała Jamesa Hawke'a. Jesteśmy umówieni na spotkanie.
Okej, okej. A czemu pan maskę nosi? Mógłbym tylko, mógł pan ją zdjąć i może pan wjechać.
Ja maskę? E, nie, ja, ja maskę, z, bo ten, bo chory jestem, ale mogę zdjąć, to spokojnie.
Ta, żeby nie kaszlał na mnie, wie pan o co chodzi.
Zaświadczenie jakieś?
Spokojnie, ja od razu zdejmę.
Zaświadczenie, że pan chory?
Nie no, przeziębiony jest po prostu, wie pan, ale wiadomo.
Tak, już, ja, jasne, nie, to tylko kolegi nie chcę zarazić, ale już zdejmuję, na spokojnie. Mogę panu identyfikatory na spokojnie pokazać. Proszę, identyfikator. Mój, weź, weź mi daj swój identyfikator.
Dobra.
Masz. E, tu jest e, mojego kolegi identyfikator, William.
Ta.
Jesteśmy umówieni z Jamesem Hawkiem na godzinę, już panu mówię, na godzinę dziewiętnastą trzydzieści pięć.
Dobra, wszystko, wszystko.
Jasne, jasne, dzięki.
Idziemy.
Przyjeżdżać.
No.
Stary, nie wiem, czy widziałeś, <laughs> ale za nami właśnie przeleciały trzy odrzutowce.
O kurde.
Ale wjechaliśmy, stary.
Ty, czemu ty na nasze I D to dałeś?
No kurde, miałem mało czasu, no co miałem powiedzieć?
Znają naszą identyfikację! Dobra, przejdźmy tu.
Dobra, czekaj, musimy wjechać, wjechać na parking.
Ta, ta, ta.
No, jak coś to zmienimy tożsamość. Trudno. <laughs> Miałem mało czasu.
<laughs> Ja nie mogę.
Stary, to z, Shing, z Shingiem jest krótko. Z, Shing, z Shingiem...
Ale jeszcze z wojskiem, stary.
Kurde, nie przemyślałem tego, ale dobra, nie mamy czasu, już nie mamy czasu na działanie.
Dobra. Chodźmy.
Na razie to przede wszystkim nie wychylać się za bardzo. A cargo, bo widzisz, przed nami leci, leci. Wylądował, tam, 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 tam.
Jest, faktycznie. O kurde, dobra.
Czekaj, czekaj, dawaj, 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 powolutku. Chodź, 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 chodź. Dawaj, bo... bo <laughs> jak, najlepiej, żeby, najlepiej to, żeby nikt nas nie zauważył. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, tam jeździ kolejny jakiś ten.
To z boku, to z boku, to z boku, to spokojnie. My jesteśmy, my jesteśmy tutaj, je, mamy, mamy te takie pła, płachty metal, metalowe.
Ty! Leci ten!
Czekaj, żeby nas nie za...
Krakowo.
Spokojnie, nie, oni nas nie zauważą, mamy pła... O kurde, ja tam tu. Cicho, cicho, cicho.
Dobra, ale nie, nie patrz tu.
Cicho, cicho, cicho. Czekaj, czekaj, czekaj. Spokojnie, spokojnie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, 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 chodź. Uważaj, nie dotykaj tej rakiety tu z prawej.
<laughs>
Dobra, chyba wylądowali. Chowamy się tutaj.
Ale akcja, chłopie.
Cicho, cicho, cicho. Słyszę kogoś. Słuchaj, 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 teraz robimy tak.
A, widzę go, dobra. No.
O kurde, o kurde.
Kurde, coś wybuchło.
Coś wybuchło. Czekaj, nie wychodź, nie wychodź. Nie za daleko, nie za daleko. Przede wszystkim, przede wszystkim teraz tak.
No w krzakach ten, nie? Świetnie się maskuje.
No, my to też, też ubraliśmy dobre maskowanie.
<laughs> My jesteśmy mocni, nie?
Dobra, czekaj, o, cicho, cicho, czołg jedzie.
Ale jest ciemno. No.
Musimy się, naj... zanim wyjdziemy, rozejrzyjmy się po prostu, czy coś nie jedzie obok nas. Nie jedzie, biegniemy, chodź. Chodź. Dobra, dawaj, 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 biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Dobra, lećmy, stary, bo... Ty, leci kolejny ten, karkowo.
La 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 la.
La la la. Dobra, stary, ja kradnę.
O, oj, oj, czuk, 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 czuk.
O, o, uważaj, uważaj, uważaj! Uważaj. O kurde, tu jeszcze przyjechał gościu. Dobra, chodź tędy, chodź tu, chodź tu.
Czekaj, nie kucaj, nie kucaj, stary, nie kucaj, bo helikopter jest nad nami, oni już tak wiedzą, że, że coś się...
Tak? Dobra.
Dawaj, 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 wskakuj. Spokojnie.
Czekaj, czekaj, przejadą. Nie widzą nas, oni nas nie widzą, tylko helikopter nas widzą.
Nie... Tylko helikopter, o kuźwa, helikopter, <laughs> oni chyba też już wiedzą, czekaj.
Kradnę to!
Ktoś idzie, ktoś idzie, poczekaj. Może z nim porozmawiamy, no spokojnie. Czy lecimy już? Lecimy, czy...
Lecimy, lecimy, nie ma...
To dawaj, dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj do góry.
Ja się, stary, boję z nimi gadać.
O kuźwa, czołg. <laughs> Strzelają do nas.
Co?
Strzelają, uważaj!
Nie! Nie gadaj!
Dawaj, dawaj, kuźwa, gonią nas, gonią nas.
O kurde!
O kurde mać.
Jo! Dobra, mamy to.
O ja pierniczę, no co z tego, że to mamy, ale chyba widzę, wydaje mi się, że plecy mamy.
Chyba że mamy jakiś pościg.
Ale nie widzę nic. Może wy...
Nie, nie mamy chyba.
Może kuź...
Stary, nie żeby coś, ale Shin, który nam dał karty, jest bardzo dobry w zakłócaniu radia. Jeśli, jeśli, jeśli wziął moją prośbę, żeby nam pomógł z tym na bardzo poważnie, to możliwe, że ich odciął od radia.
A, o kurde, Shi to jest gigachat.
Możliwe, że zrobił im zakłócenia, no ale no, nie wiem, muszę się, muszę się go zapytać później.
Ty, a wiesz, że my musimy ogarnąć, a on umie pilotować? Shi?
Shing?
No.
Stary, ten chłopak umie chyba wszystko. Nie wiem czego, powiem ci tak. Nie jestem w stanie ci wymienić rzeczy, której nie umie zrobić.
Fajnie.
Tylko będzie trzeba mu zapłacić dwa razy więcej niż wcześniej. Bo, bo ma lęk wysokości, <laughs> ale umie latać.
Ogarniemy, mamy pieniądze, nie? O kurde.
<laughs> Umie latać, umie latać.
Ale umie latać? Ja się boję tego.
Umie latać nie, lepiej niż nie jeden stary, yy, niż nie jeden yy, profesjonalny pilot wojskowy, ale ma lęk wysokości. No, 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 no. Kołuj w dół, kołuj w dół, wolna, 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 kołuj, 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 stop. Pięknie.
Mamy to. Dobra.
Uff. Ko
Zdejmę z tego jeszcze jakieś G P S-y, poszukam G P S-ów tutaj.
no a ja, a ja pójdę, ja pójdę, ja pójdę szy szybko zagrozić właścicielowi, żeby nam tu dał szybki azyl na parę godzin. Zaraz wracam.
Git. Mamy Cargo Boba. Pora ogarnąć Shinga, podlecieć na wyspę i skoczyć ze spadochronem na miejsce docelowe.
Halo, halo, słyszysz się, Lajt? Halo, halo, halo.
Halo, halo, słyszę cię.
Dobra, dobra, słuchaj, plan jest taki, że le, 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 lecimy, lecimy teraz spadochronami w dół, tak? I lecimy do lewej strony. Shing, gotowy? Gotowy, żeby nas rzucić?
A jeszcze to chwila, to podleć tam jeszcze do tego portu, nie?
Podejdź trochę do przodu, do przodu. O, ale kuźwa, wie, wiatr.
Kurde.
Zimno. W sumie trochę ciepło.
<laughs>
Dobra.
Lecimy. Dobra, jesteś gotowy?
Skaczemy? Ta, dawaj.
Lecimy.
Let's go!
F.
O! Czekaj, czekaj, bo go dopiero zakładam.
O nie.
Kuźwa, dawaj, dawaj. Jest, dobra, jest. Jest, udało się w ostatniej sekundzie.
Żyjesz. Gdzie jesteś?
Lecę, tylko trochę jestem blisko, widzisz, za tobą. Poczekaj tam na mnie chwilę. O kuźwa, o, o, ej, o.
Nic ci nie jest? Gdzie jesteś?
Stary, kuźwa, lekko, lekko spadłem, lekko, lekko zahaczyłem o palmę, czekaj, bo tu się muszę wspiąć.
O kurde.
Dobra, jestem stary. Ogarnąłeś te tłumiki, o których ci mówiłem?
Nie, nie ogarnąłem.
Ale jak ty chcesz do nich podejść, stary? Czekaj, czekaj, cicho, cicho, cicho.
Tam był po lewej, po lewej gdzieś.
Dobra, dobra.
Są tam we dwójkę.
Dawaj, dawaj, do boku, do boku, do boku, do boku, do boku.
Dobra. Co robię?
Oni się nie spodziewają, że jesteśmy z tej strony.
Dobra, czekaj, czekaj, stary, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
Musimy ich jakoś zaatakować od tyłu. Moim zdaniem wyciągnij pistolet. Spokojnie, nie będziemy do nich strzelać. Poczekamy, aż jeden się z nich obróci. Ty podejdziesz.
Tylko uważaj, żeby ci tu z lewej nie wyszli.
Wiem, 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 spokojnie, stary. Podejdź od boku tej czerwonej. Uważaj, uważaj.
O.
Podejdź, stary, od boku tej czerwonej. Zaatakuj z, z, z ręki, jakby wiesz, z rękojeści pistoletu yy, zaatakuj, zaatakuj go w szyję, a drugiego najwyżej poddamy. Czekaj, bo ja sobie tak.
Czekaj, spróbuję przejść.
Dobra, teraz, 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 teraz. Teraz, teraz, wchodzi do środka, wchodzi do środka, dawaj, dawaj. Albo poszedł za, poszedł za, dawaj, dawaj, dawaj.
Znać, jak ktoś ma podjechać.
I znowu, aj!
O!
<laughs>
O, o, cio, cio.
O, o kurde, co? Dobra, wy, bierzemy ich ubrania, bierzemy ich ubrania, stary.
Uciekam, stary, coraz słyszę strzał. Dobra, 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 biorę, biorę, biorę.
Szybko.
Zdejmuj tą kurtkę. O kurczę, strzelają, strzelają, szybko uciekam.
Strzela!
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Chodź z tej wieży, pomóż!
Pablo. Szybko, szybko, szybko. Kuźwa, schodzi z wieży, schowaj się, chowaj się w krzakach, chowaj się w krzakach. Dobra, ja go podejdę od tyłu, go ob obezwładnię.
Ja go mogę, ale to jest jeden strzał, stary.
Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, na trzy, cztery w niego strzelam. Gotowy? Dobra, gotowy?
Trzy.
Dwa, jeden, go. Dobra, dobra, udało się. Bo w miarę cicho, w miarę cicho to poszło. Dawaj, dawaj. Szybko, krze- szybko, szybko.
Musimy wziąć.
Ciała w krzaki, ciała, ciała w krzaki, ciała w krzaki, ciała w krzaki. Szybko, szybko. Ciała w krzaki, dawaj, dawaj. Dawaj mi te, kuźwa, twoje patałachy. Raz, dwa. Tu jesteś? Ja pierdzielę, nie mogłem cię znaleźć. Już myślałem, że, ktoś, że się zgubiłeś. Wziąłem ubrania od tego gościa. Jak się nazywasz?
Dobra. Eee.
Jak się nazywasz?
Orden.
Warden? Dobra, może być Warden. Jak coś jesteś Warden.
Dobra.
Gdzie?
Chodź.
Czekaj, a nie bierzemy auta?
Znajdziemy coś, nie? Chodź.
Dobra, to chodź. Ej, bo tu jest... O, auto, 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 auto.
O! Bez kitu, no.
Myślałem, myślałem, że będzie w porcie, ale tu jest, dobra. Jak coś, ja jestem... O, odpalone. Ty. No w sumie oni tu byli blisko, to w sumie na wyspie im nikt nie powinien raczej ukraść, oprócz nas. Ja, jakie mamy te ksywki?
Ja jestem John.
Nie no, ty, ty musisz się nazywać Pablo, a ja jestem Andrew.
Dobra, ja jestem Pablo.
Pablo.
Pablito.
Pablo, Pablo Escobar.
Ja nie wiem, nie wiem w ogóle, czy my dobrze jedziemy, stary.
No nie wiem, ale jak... Nie, czekaj.
Patrzę tak co patrzę, patrzę.
Czekaj, w lewo, prawo, o.
A tam jest willa, no.
O, widzisz no.
Ktoś tu pewnie będzie?
Jak coś, Pablo.
Dobra.
Pablo i Andrew.
Siema, się, e, adi, e, adios, e, ¿cómo estás?
Siema.
Yeah, yeah, yeah. Come on.
E, czekaj, e, ten, e, dwu, dwójka z, z, z nie, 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 dwój, dwójka zwierzę powiedziała, żebyśmy przyjechali i oni nas, oni nas zmienią.
Any problem? Any problem? Yeah, yeah, I heard about it. You can go.
Okej, okej, to my tylko, my tylko po, po e, dostawę tych. A weźmiemy amunicję do broni i, i spadamy już na wieżę.
Uh-huh, uh-huh.
Ta.
Great.
Załadunek.
Yeah, yeah, adi, adios, como estás, hasta la vista.
Yeah, you can go, brother. Yeah, hasta la vista, brother.
Hasta la vista mañana.
You can go.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Jakiś dziwny ten. <laughs> Po angielsku gada, myślałem, że oni z Kolumbii są większość.
Może ochroniarzy mają lepszych.
Może wzięli se z Ameryki jakiś tych, jakieś prywatne firmy. No i co, ktoś nam to otworzy? Czy co?
A ja myślę, że nie powinniśmy tam wjeżdżać.
O, fakt, faktycznie, faktycznie.
Zostawmy to na podjeździe.
Czekaj, albo właśnie z boku.
Ale zostawmy to tak, żebyśmy mogli, czekaj, zostawmy to tu z boku, żebyśmy panterę tu przy, przynieśli, nie? Bo tak to się będzie rzucać w oczy. Tu zostawmy. Wejdźmy bocznym wejściem, bo ja mam klucze. Od tego gościa wziąłem. Dobra, chodź. Wchodzimy.
No, dobra.
Ty, ej, on ma karmę. To jest to, czego potrzebujemy, stary.
Dobra, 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 spokojnie, udajemy strażników. E, tale jest, no, bla, blam, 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 ¿cómo estás, cómo estás, amigo, amigo?
¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Eh, Hello, amigo.
Amigo, jak tam?
O, witajcie, amigos.
Jak tam, amigo, co tam, jak tam? Oj!
A nic, puszka trzeba nakarmić.
Tutaj.
Puszek ta...
Agres... Oj!
O, o,
Puszek!
Ała, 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 puszek!
o.
Co, co jest?
Ała! Nie po kostkach,
Ty...
Jak widać gryzie.
puszek.
Puszek, ej, wszystko w porządku, stary?
Pana, wszystko dobrze?
Czekaj, chodź, chodź, zaniesiemy cię, zaniesiemy cię tu na boczek, chodź, chodź, chodź.
Tak, tak. O, <clears throat> no.
Ja się zajmę tym jedzeniem, stary. Daj, daj, ogarnę to dla ciebie.
Czekaj. Nie, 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 spokojnie, zostaw to na razie pudełko, chodźmy to za, za róg cię opatrzymy, mamy te, chodź.
Ta. Popatrzymy cię, chodź.
Chodź. Nie, no.
Ale ja muszę naprawdę, ja naprawdę muszę wziąć to pudełko.
Spokojnie, stary, a stary, ale zostaw tu,
Chodź.
Jesteś ranny.
stary, zostaw na razie tu pudełko, my cię, my cię
No dobra. Mm.
Spokojnie.
szybko bandażujemy i zaraz będziesz...
Nie zbliżaj się już do tej pantery, bo to bydle jest.
Nie zbliżaj się do niej, chodź, chodź, chodź.
Jeny, jakie to jest stary niebezpieczne, się tego boję.
Go zagryzło prawie. Kostkę, kostkę pogryzło, spokojnie, stary, poczekaj.
Ała, no chłopaki, no.
My tu mamy, my, my tu ma, mam w torbie ten bandaż, dawaj, chodź. Gdzie cię, w, z tyłu gryzło, z przodu? Oj, czekaj, pokaż mi to. O, stary. Nie jest dobrze, masz, masz cały rozszarpany wie, mięsień. Chodź, cho, chodź, na, na górze powinna, na górze powinna być woda.
No.
Chodź.
Weź go tak, żeby nie miał widoku na panterę. Ja spróbuję już rozłożyć taki ten.
Chodź, na, na górze powinna, na górze.
Weź tak, żeby nie patrzył, nie? Biorę to pudełko, stary. Dobra, rozkładam je.
Tutaj wysypiemy, tu wysypiemy.
Mówisz, że się zdarzało? To kurde, czym oni karpią, karmią tą panterę? O, jest, jest alkohol jakiś. Dobra, pokaż mi to.
O, idealnie, idealnie. No.
Dobra, masz tu. Trochę ci poleję, mogę, możesz sypać, uważaj. Ej, ale ty tego nie pij. A, dobra, w sumie może mu ból zagodzi. A, jednak się napij.
No tak, ból, ból.
Bandaż, bandaż masz już założony, więc, więc może tu chwilę odpocząć, stary. A my, my ci, jak, jak coś, to ci, jak coś, jak chcesz, to możemy ci to ogarnąć, no.
Mm.
Tą panterę.
No dobra, no to tam pudełko zostawiłem obok pantery, chłopaki.
To w-, to ile mamy wrzucić? Całe to pudełko, połowę, jedną czwartą, jedną trzydziesiątą, trzy drugie.
Wiecie, ile taka pantera żre? Całe.
Całe? No dobra.
Proszę, tam ma jakieś, nie wiem, trzy kilo tego.
Trzy kilo, a to co to jest? Jakieś mięso wołowe, baranie, jakieś ten? Kebab?
On nie, nie może zobaczyć trasy.
Nie no, jaki kebab, to jest yy, wołowe.
A, wołowe, okej, befsztyk.
Wołowe, czerwone mięso.
On nie
Dobra, jasne.
Tak, tak.
może stąd wyjść.
Jasne.
Musimy go wziąć teraz.
A, amigos, amigos.
Amigos!
Jak się, jak się, jak, jak tam po, wszystko w porządku?
Jak tam?
No.
O, jeszcze, dobra.
Jak coś to mamy na, jak coś to mamy nakarmić tą
Dobra.
Siedź tu, stary, odrobimy to za ciebie, na luzie.
panterę, nie? No.
Co? No tak, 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 no.
No już, ta, trzy, trzy kilo całe, całe pudełko wołowego mięsa.
Siądź se tu, na luzie. Cześć.
Zdrówka, stary, nie wygląda to dobrze.
No.
Zgłoś to, le-, zgłoś to później do szefa, bo żeby ci trochę pensji, kuźwa, trochę
Ka.
No wiecie co, ja się przekimam chyba, idźcie to tam.
dodał, nie? No, jasne, jasne. Przegimaj się. Kuźwa, stary, on...
Ej, weź mu jeszcze klucze, skupnij, skupnij mu klucze, skupnij mu klucze.
Stary, stary, on, on... Dobra, dobra, czekaj. Stary, on kuźwa zasnął, on się napił, kuźwa, całego piwa naraz, on
O cholera.
Uff, uff.
wyrazerwował piwo. Ach, śpi. Dobra, udało się, stary. No spokojnie.
Stary, patrz, tu już jest rozłożona trasa. Teraz musimy go wypuścić. Ja wezmę już do fury, pójdę.
No.
Otworzę bagażnik, żeby ten, bo tam już jest rozłożone.
Ty, a co z tym sprzątaczem? O dobra, poszedł, poszedł, poszedł.
Nie robi, dobra. Weź otwórz, on powinien iść do, za karmą i zamkniemy go w bagażniku, stary.
Dobra. Dobra. La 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 la. Nie zbliżaj się do mnie, kotku, nie zbliżaj się do mnie, nie zbliżaj się. Powoli otwieram bramę. Czekaj, stary, z-, zawiążę to na sznurek. To szybko ten. Dobra, sznurek owinę. Dobra, drzwi otwarte, tylko jeszcze sznurek. O Boże. Kuźwa, to biegnie, to idzie, to idzie, to idzie. Ta, nie, to, to idzie powoli ze smakołykami. Dobra.
A, dobra.
Jak coś, jak coś, to ja czekam po drugiej stronie. To idzie ze smakołykami. Chwilę musimy poczekać, otworzyłem drzwi. Mam nadzieję, że o-, odgrodziłeś to jakoś, żeby ono nam tu z tyłu nie wskoczyło do przodu.
Tak, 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 jest odgrodzony, spokojnie. Nie dostanie się tu.
Uff, całe szczęście, dobra. Chwila, bo ty kuźwa roz-, roz-, o kurde, ale to miałczy, co to jest za kot?
<laughs> Ale to...
Ja ci powiem, stary, tak, że, <laughs> że trochę rozsypałeś tego mięsa, drobno pokroiłeś, trochę, trochę będzie iść to, ten kot, ale zaraz może przyjdzie. O, słyszę go chyba, chyba jest blisko. Na pewno rozsypałeś dobrze tą drogę?
Dobra, podchodzi, zamykam go, zamykam go, czekaj.
Dawaj, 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 dawaj. Uwaga, jeszcze nie, jeszcze nie, patrzę w lusterko, czekaj. O, nice. Dobra, jest, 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 odjeżdżaj, odjeżdżaj.
Jest, mamy go. Dobra, dobra. Idziemy stąd.
Dzwonię, dzwonię do Shinka, żeby tu przyszedł. Dobra, stary, Shink powiadomiony, będzie czekał na lotnisku. Oby, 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 obyśmy szybko się tam dostali, bo, bo już na pewno mają cyngle o, o panterze.
Dobra.
Tam był sprzątacz, on na sto procent widział otwartą klatkę.
No jeszcze ten schlany, nie?
O, no tak, przecież on też...
On chyba wyleci z roboty dzisiaj.
Za, za nami, za nami, za nami, stary, za nami, za nami, jedziesz!
Co?
Oj, o, a, a.
Faktycznie, o kurde. Ła! <laughs>
Szybko, szybko, dawaj, jedź, jedź, jedź. Prawo, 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 szybko lewo, teraz szybko lewo, szybko lewo. Dobrze, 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 dawaj, dawaj. Kurde, w złą stronę. O kuźwa, ty.
O kurde, drugi.
Kolejny auto. Dawaj, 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 spierdzielamy.
Nie tu, nie? Nie tu. Dobra. Ej, ja nie wiem, jak się jedzie.
Yy, dobrze, dobrze jedziesz, dobrze jedziesz, dobrze jedziesz, prosto, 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 teraz prosto.
Dobra.
Teraz w lewo. Teraz, o, teraz w lewo, teraz w lewo, teraz prosto.
Czyli cały czas prosto.
Tak, tak, ja mam mapkę w telefonie. Dobra. Shink jest, Shink jest do...
Masz mapę Calverico?
No spokojnie, nie, nie jest, nie, nie jest tak łatwo, nie jest tak ciężko zdobyć ma mapę.
No w sumie Shi- Shinga znasz, no to... Dobra.
Jest, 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 widzę, widzę, dawaj, dawaj, dawaj.
Jest, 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 jest.
Dawaj, przyhamuj, przyhamuj do, do pięciu kilometrów na godzinę aż przehamować, tak Shink powiedział. O kurde, wziął nas, wziął nas, dawaj Shink, dawaj Shink, kurde, dawaj, do góry, do góry. Uff. Dawaj Shink, dawaj, dawaj.
Lecimy.
Ja, dawaj, dawaj, dawaj.
Tu ciała. O kurde.
Strzelają, strzelają, uważaj, głowa nisko, głowa nisko, głowa nisko. Dawaj Shink. O, o, o kurde, udało się, oj.
Dobra. O kurde. A! O!
O, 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 pantera, pantera, bo, bo, pantera w bagażniku.
Jestem.
Pantera stary jest w bagażniku. Co z nią?
Pantera, czekaj, o kurde.
Nurkuj po panterę, nurkuj. Bo, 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 otwieraj drzwi, otwieraj drzwi, otwieraj drzwi. Bo, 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 bo. Uff, pantera przywiązana. Dałem jej jeszcze pozostałości żarcia z bagażnika. Dzisiaj będzie spać, dzisiaj będzie spać w tej budzie dla psa. No i się udało, no.
No cóż, nie.
Znowu kolejny skok się udał. Co teraz? Kuźwa, tylko trochę, trochę, trochę krót, trochę, trochę, trochę chyba za, za długa uprząż jest przywiązana, bo coś za daleko odchodzi.
Mam nadzieję, że na mnie się nie... <laughs> Ja się trochę boję, nie?
Oby, oby się nie rozwiązała, oby się nie rozwiązała.
Ale dobra, może... Oby to przeżyło, nie? Ta.
Zawiązałem ją na supeł, na supeł adriatycki, taki specjalny.
Ale pytanie, czy oni się nami nie zainteresują, jakiś właśnie F B I. <laughs> Właśnie Shink musiał lecieć, bo go F B I dojeżdżało, nie?
Powiem, powiem ci tak. Shink to człowieku jest taki, taki gościu, że jakbyś chciał, żeby on ci zhakował człowieku całą bazę wojskową, może by potrzebował z dwa dni, ale by to zrobił. <laughs> Więc, więc powiem ci tak.
No Shink to jest niesamowity człowiek, nie? Dobra.
Powiem ci tak. Shink jest mega mocnym gościem, ale też robi mega mocne rzeczy, więc kuźwa musiał spierdzielać, bo, bo im dłużej tu jest, tym, tym, wiesz, tym więcej ma podejrzeń, bo on musi, wiesz, siedzieć w domu i się za bardzo nie wychylać tam. Sąsiedzi muszą go widzieć, bo jak go nie ma cały, jak go nie ma, my też się musimy zaszyć, tylko pytanie czy, pytanie czy,
No ta, no. Mnie też chyba chyba... A gdyby tak jeszcze, jeszcze jeden napadzik, tak... Może na mafię?
kurczę, a, ale jaką mafię?
No, na La Fuente. Podobno mają fajne zyski. Sporo jest do zgarnięcia.
Ej, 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 mam plan.
Zagłębię się w temat. No.
Wpadłem na genialny pomysł.
No.
Mówisz, mówi, mówisz o, o La Fuente, czyli mafii Mad- Madrazos, tak?
Genialny pomysł. No.
Przecież Madrazo to jest dobry kumpel szefa Cayo Perico. A my właśnie mu ukradliśmy panterę.